Cześć wszystkim. Cześć, cześć. Słuchajcie, dzisiaj to tak zacznę na poważnie. Opowiem tak, jak wygląda karta parkingowa dla niepełnosprawnych. To jest coś takiego, o. To chyba każdy wie. I jak, do czego są koperty, jak one są oznaczone, na których się parkuje. To jest tak. Koperta prostokąt, taka przekreślona, to jest koperta służbowa i dla niepełnosprawnych. Koperta, czyli prostokąt, gdzie jest namalowany wózek inwalidzki, to jest tylko i wyłącznie dla niepełnosprawnych. Ha, do czego wrócę? Właśnie po to ja to nagrywam wszystko. Koperta dla pojazdów służbowych. Co to znaczy? Jeżeli taka koperta, czyli prostokąt przekreślony, jest, no ja wiem, pod bankiem, pod kantorem, pod apteką, pod jakimś sklepem czy coś, to jest służbowa koperta, to należy do właściciela kantoru, banku czy urzędu, czy czegokolwiek. I tam ma prawo stać samochód służbowy, a niepełnosprawny może z tego skorzystać przy okazji z takiej koperty. A jak jest koperta z wózkiem inwalidzkim, prostokąt, to wara wszystkim, to jest tylko i wyłącznie dla niepełnosprawnych. Ktoś staje na kopertę dla niepełnosprawnych i mówi, a ja tylko na momencik papierosy kupić, to jest tylko sekunda. Dobra, ale ja akurat może jadę za nim, czy ktoś, kto mnie wiezie, jedzie za nim. I ta sekunda to jest ten moment, gdzie ja bym akurat na to wskoczył. Później jak on wskoczy na niby sekundę, to ja muszę objechać pół miasta dookoła, żeby wrócić na to miejsce, jak on za sekundę wyjedzie. I zawsze tłumaczę, jeżeli ktoś stanie, bo ja tylko na sekundę, dobra, człowieku, ja tobie oddam kartę parkingową, stajesz gdzie chcesz, czyli zakaz postoju, tylko zakaz postoju, bo zakaz zatrzymywania obowiązuje, zakaz postoju i zakaz ruchu, zakaz wjazdu pojazdom motorowym. A dlatego to, bo wózki inwalidzkie też są motorowe z silnikiem motocykla i są Jako motocykl rejestrowany. Ja tobie oddam. Stanąłeś na sekundę, okej, ja tobie oddam kartę, przywileje. A i w prezencie dodam, proszę, wózek inwalidzki. Oddam w prezencie, tylko kurczę, zamieńmy się. Zwolnij dla mnie miejsce. Aha, i powinienem być obsługiwany w urzędach wszystkich, we wszystkich sklepach powinienem być obsługiwany poza kolejnością. W niektórych sklepach to nikt o tym nie ma zielonego pojęcia. Wchodzę do, taką powiem historię, wchodzę do pewnego salonu tam z telefonami, no i konsultant wypisuje mi rachunek, a tam było chyba 20 zł za nowy telefon czy coś. A nie, złoty 20, przepraszam, złoty 20 za telefon nowy. Mówi, to kasa jest na piętrze. Ja mówię, proszę pana, czy pan widzi, jak ja widzę, jak ja wyglądam? Może by pan to za mnie zrobił, poszedł, opłacił. No oczywiście, że tak. Ja bym się nawet nie spytał, czy pan przejdzie, tylko bym wziął odliczone pieniądze i poszedł. A w innej sieci komórkowej, jak powiedziałem, może by pan to poszedł opłacić, czy zrobić? No co pan, ja tu nie jestem od latania, od biegania. Mówię, dobra, to niech pan zawoła kierownika z tego działu. Zaraz ja mu wytłumaczę, że jestem niepełnosprawny i mnie nie obowiązuje kolejka, ani latanie po kasach. A nie, to ja pana przepraszam, poszedł z łaski swojej i załatwił. W sklepach spożywczych obsługa ani kierownicy też nie wiedzą, a powinna być wywieszona duża tablica. Inwalidzi pierwszej grupy, no oczywiście jak inwalidztwo jest widoczne, to najczęściej, i kobiety ciężarne z widoczną ciążą są obsługiwani poza kolejnością. To powinno być wywieszone. Takie było kiedyś, kiedyś były takie wywieszane. A przede wszystkim powinna wiedzieć o tym załoga, sprzedawczynie, kierowniczka i tak dalej. A nie tam, że później kiedyś im się przypomina, że może jest taki przepis, więc jest taki przepis. A tak jak wrócę jeszcze do koperty. Pamiętajcie, koperta przekreślona to służbowa, inwalidzka to jest ta z wózkiem namalowanym. I karta parkingowa musi być wystawiona na przedniej szybie. Aha, i powiem taką historię. Jadę z kierowcą i mówię, dobra, pan stanie tu na kopercie, Ja tylko zajdę tutaj do środeczka, nie wiem ile długo tam będzie. Ta karta, to mówi, ta karta należy do pana, a nie do mnie, co mi po to? To ja mówię, panie, to wie pan co, weź pan przeczytaj sobie z tyłu. Ja wam przeczytam, co tu jest napisane z tyłu. Karta parkingowa potwierdza uprawnienia właściciela karty, kierowcy przewożącego właściciela karty do korzystania z usług i przywilejów określonych w przepisach ruchu drogowego. Karta parkingowa powinna być umieszczona za przednią szybą pojazdu samochodowego w sposób umożliwiający odczytanie jej pierwszej strony, czyli tej. Do kiedy ważna? O, tak jak ja mam bezterminowo. I także to jest na dzisiaj wszystko. I dobra, fajnie. Na razie to jest wszystko. Cześć.